Witam się z Wami w tych jakże pięknych okolicznościach przyrody, prosto z tureckiej wsi. Dzisiaj będzie taki spontaniczny vlog. W sumie nie mamy nic zaplanowane, także zobaczymy, jak potoczy się dzisiejszy dzień, co się wydarzy. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania dzisiejszego vloga.
Teraz. Ne? Aria! Gel bin. Otur. İnan de binsin.
Yola götürmeyin ha.
Tutaj gotuje się obiad. Czasami też robimy tu herbatę. Czas odpalić traktor i jedziemy na małą przejażdżkę. Co, kury już są w środku? Nie ma. A jest, tam siedzi sobie.
Co ona robi?
Siedzi sobie jedna kura, no. Może...
Baba
Do... Nie, Oskar, ona się boi. Chodź tutaj. Ona pilnuje, ona chyba jajka tam ma i pilnuje.
ona się boi?
Mhm.
A.
Także jedziemy na pole. Tam, yy, tam są nowe drzewka posadzone.
No, baba Anna ma dwa jajka. Znaczy,
Orzechy tam posadziliście, tak? Na polu?
no, baba Anna ma dwa kury.
Jedziemy zobaczyć, jedziemy zobaczyć, jak te orzechy się przyjęły, czy się nie przyjęły.
Mamuś, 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 mamuś. A mogę tą łopatkę?
Yy, a po co ci?
Bo chcę tam zakopać, żebyś nie było brudno.
Nie, nie, nie.
Mamo, a na, na tym traktorze był, była mała miska.
Łopatą nie. Tak?
Tak.
I uciekła?
Demy baba?
Uciekła?
Ne?
Mhm.
Ona sobie siedziała.
No bo przeszkadzacie jej. Ona sobie spokojnie siedziała, a wy chodzicie i przeszkadzacie. Zobaczcie, jak się zdenerwowała teraz, biedna. Prawda?
Ona nie chce, żeby jej tu ktoś zaglądał. Dobra, już idziemy. Już sobie idziemy. Zobaczymy, czy odpali, czy nie odpali, bo akumulator się niestety rozładował. I co? Nie odpalił? Hmm, no to chyba nic z przejażdżki dzisiejszej. Niestety. Musi jeszcze się naładować akumulator. Szkoda. A tu mamy koguta. Nic, wracamy do domu. Jutro spróbujemy jeszcze raz, może jutro się uda. Wieczór to idealny czas na spacer. Robi się chłodno, przyjemnie i jeszcze takie piękne widoki dookoła. Także zazwyczaj właśnie wieczorami chodzimy tutaj w górę na spacer, podziwiać piękne widoki, piękny zachód słońca. Ibrahim rano pojechał na pole, udało mu się odpalić traktor, akumulator się naładował, ale jak się okazuje nie do końca, bo niestety na polu mu traktor znowu padł, akumulator wysiadł i dzwonił, że mam po niego przyjechać, także jadę mu z pomocą, a potem muszą jakoś traktor sprowadzić z powrotem, nie wiem, być może tam będą go ładować, nie mam pojęcia, w każdym bądź razie jadę po Ibrahima. Przywiozłam już Ibrahima, teraz jeszcze jakoś będą musieli sprowadzić traktor z powrotem, a tymczasem Ibrahim poszedł z kuzynem na jego pole. Ten kuzyn mieszka tutaj zaraz obok. Moja teściowa mieszka w Bliźniaku i właśnie jedną część zamieszkuje on ze swoją rodziną, a drugą część moja teściowa. Każdy ma też swoje pole i część pola kuzyna ktoś sobie zawłaszczył, jakiś facet sobie po prostu to pole ogrodził, coś tam sobie posadził i sprawa trafiła do sądu, także dzisiaj przyjechał sędzia, przyjechali adwokaci, przyjechali żołnierze, nie wiem w sumie po co żołnierze, nie wiem, może w Turcji tak to przebiega wszystko. Są obie strony konfliktu i stoją tam, debatują, sprawdzają wszystko, także teraz tylko czekają, będą musieli poczekać na wyrok sądu.
Ibrahim twierdzi, że kuzyn powinien wygrać. No w sumie teoretycznie tak powinno być i skoro ktoś sobie zawłaszczył jego pole, no to powinno się to zakończyć tak, że to pole mu oddadzą, ale wiecie, różnie to bywa, więc mm, trzymam kciuki, mam nadzieję, że wszystko się potoczy po jego myśli, że odzyska swoje pole, yy, także zobaczymy, jak to się zakończy.
Ja też nie chcę tam. No już bye bye. Będę
Inan,
I
trzymaj się.
Ja widzisz góry?
Uuu.
Ja To za góry.
Widzisz, jak wysoko przyjechaliśmy?
Ale to nie są góry. Góry to tak wyglądają.
No, my jesteśmy na górze teraz. Przyjechaliśmy na pole. Na szczęście traktor udało się odpalić od drugiego traktora, także teraz idziemy w pole. Trzeba przerzucić siano i zrobić jeszcze kilka innych rzeczy, także zabieramy się do roboty.
Eski. Mesafe darda kır. Hani mesafe darda kır yok.
Tutaj rosną orzechy, o których Wam mówiłam. Do starych drzewek włożyli tak jakby nowy szczep. Nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa. Jak pewnie jakoś ta technika się nazywa, ale nie wiem, nie znam się na tym.
On czarpy.
I teraz właśnie sprawdzają, czy te nowe szczepy się przyjęły, czy nie. W niektórych się przyjęły, w niektórych nie. Ale w większości, w większości się udało.
W międzyczasie teściowa przygotowała posiłek i pyszną herbatkę.
Czekaj.
Praca skończona, możemy wracać do domu. Trochę się zmęczyłam i ubrudziłam, także teraz tylko wskoczyć pod prysznic, napić się czegoś zimnego i odpoczywać.
Jesteśmy na traktorze.
Tak, i zaraz wracamy do domku.
No no, piątka!
Co tam? Podoba Ci się na wsi u babci?
Tak.
Tak. Oskar cały czas chodzi ze sprayem na owady. <laughs> Chyba się boisz, że cię komary pogryzą, co?
Tak.
Mm. Cały czas nosi go przy sobie i się pryska.
Bo wczoraj, wczoraj nie, nie wziąłem sprayu i wczoraj był duży roblar.
Robal chodził po nodze czy po ręce?
I ja i, w babci i ja tak biegłem i mówiłem, gdzie jest mój spray.
Mhm.
Bo widziałem dużego robala na ręku.
A to trzeba się wcześniej popsikać, a nie dopiero jak już robal jest na ręku. Bo to nie pomoże, musisz się wcześniej popsikać i wtedy robal nie wejdzie na rękę, bo będzie go ten zapach odstraszał.
Albo truił.
Tak, jest trujący dla robali. I dla komarów, i dla kleszczy. Witam się z Wami w kolejnym dniu. Wczoraj niestety Diren cały dzień przeleżał z gorączką. Dzisiaj już na szczęście jest ok. Znowu jakiś wirus go złapał, chyba miał gorączkę, bolał go brzuch. Yy, dokładnie tak jak rok temu yy, też zachorował i też to trwało dosyć krótko. Yy, w tym roku też szwagierka zachorowała i jej córka, także powtarza się scenariusz, który był w zeszłym roku i dwa lata temu. Coś musi tutaj być, yy, nie wiem, w wodzie czy w czymś, że ten wirus po prostu co roku nas atakuje. Mam nadzieję, że nie pójdzie to teraz lawinowo i nie zachorujemy wszyscy po kolei, tak jak ostatnio. No jestem ciekawa, z czego to jest, bo, na, bo rzeczywiście co roku jest to samo, więc mm, musi być jakaś przyczyna tutaj na wsi. Podejrzewam, że może być coś z wodą, ale nie wiem, bo w sumie wszyscy pijemy tą samą wodę, więc dlaczego tylko kilka osób choruje, a reszta jest zdrowych, to też jest ciekawe. Yy, Może to zależy od odporności, nie wiem, bo właśnie w zeszłym roku też te same osoby zachorowały, chociaż ja też w zeszłym roku miałam gorączkę, pamiętam, przez jeden dzień.
I też właśnie ta sama szwagierka, jej córka, Diren i jeszcze chyba ktoś tam, ktoś tam chyba też chorował. Także zobaczymy, jak to będzie w tym roku. Jutro przyjeżdża szwagier od Ibrahima, ten, który, yy, którego miało nie być, z którym mieliśmy się minąć, ale yy, tak fajnie się złożyło, że uda im się przyjechać troszkę szybciej niż planowali, także przynajmniej tydzień tutaj spędzimy razem w Erzincan i na wsi, yy, więc może coś fajnego uda się jeszcze zorganizować, może jakąś wycieczkę albo piknik, zobaczymy.
Benim arkadaşım. Ay ama o da o da öyle. Ama o da böyle. Bu şimdi boş Boş olmaz o. Boş öyle değil.
No, czasu zostało nam w sumie niewiele, bo został tydzień do wyjazdu, yy, ale dzieci się też cieszą, bo przyjedzie ich kuzyn, także będą się znowu razem bawić.
Hayır sen ölmen lazım, olmaz ki.
Yy, także czekamy na przyjazd szwagra.
Sen hayır öldün. Bak seni sen mezardasın.
Powiem Wam, że jestem dzisiaj tak padnięta. Szorowałyśmy ze szwagierką yy, okna w domu u szwagra, który zbudował w zeszłym roku i pracownicy zostawili taki syf, ale taki syf, że po prostu to się w głowie nie mieści. Yy, okna były tak brudne z betonu, z tynku, z farby, po prostu wszystko było na tych oknach. I jedno okno szorowałyśmy chyba z trzy godziny. W ogóle zobaczcie, jakie mam ręce. Nie wiem, czy to widać będzie. Całe popękane, yy, pokaleczone od tego szorowania, od tych detergentów. I powiem Wam, że mam dosyć mycia okien chyba na kolejne dziesięć lat. Także szorowałyśmy to praktycznie od godziny pół do dwunastej do teraz. A teraz jest godzina... Która jest godzina, Diren?
Pokażę ci. Stop. dziewiętnasta pięćdziesiąt cztery.
Tak, prawie dwudziesta. Oczywiście z przerwą na obiad, na herbatkę turecką, ale naprawdę powiem Wam, że no, to była masakra, tak.
Masakra.
Yy, także stwierdziliśmy, bo oczywiście tam yy, dzisiaj zrobiliśmy tylko cztery okna, ale yy, stwierdziliśmy, że najlepiej jakby szwagier sobie po prostu jakąś ekipę wziął do sprzątania, bo tam jest tyle rzeczy, tyle łazienki, yy, bo to jest taki piętrowy dom, także łazienka u góry, na dole sypialnie, podłogi, balkon, też kafelki są całe z tego tynku, z tego betonu, z tej, z tej farby, że to jacyś chyba muszą profesjonaliści przyjść i się tym zająć, bo yy, ciężko to idzie naprawdę, więc myślę, że yy, poprzestaniemy na tych czterech oknach. A teraz idę napić się czegoś zimnego i yy, trochę odpocząć. I tak oto dobiega końca kolejny dzień na tureckiej wsi. Także w dzisiejszym vlogu to by było już wszystko. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!